Bądź moją muzą, jesteś moją muzą. Tak myślałam i nie pomyliłam się, znalazłam mój ideał. Nosiła czarne kolczyki, operę śpiewała, randkę wspomnianą od roku dni. Zawsze zgoda, tylko się zastanawiam czasem, czy nie jestem dla niej za młoda. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja piękna kobieta jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty kochany, nie bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twa opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja kobieta piękna jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty kochanie, bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twa opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Wiele raz, gdy padał deszcz, przytulała mnie. Wiele kobiet jeszcze swej dziewczyny spotkało. Spotkałam dominator, ta droga laska miała kości co do jednej połamana. Moja ukochana, mówi Monika, mam na imię, gdy ją pocałowałam pod brokiem. Moje serce zabiło szybciej. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja piękna kobieta jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty, kochanie, bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twoja opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja piękna kobieta jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty, kochanie, bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twoja opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Jak Genia w Warszawie, jak Monika, gdy jej piętej pery butów nie kupię. Ta dziewczyna się nigdy nie wścieka. Kochanie, jesteś moją muzą, muzą, bądź moją muzą, muzą. W kuchni ciasto gotuje Magda i Małgosia. Długie włosy ma Kasia, zadarty nos ma Basia. Kochanie, jesteś moją muzą, muzą, bądź moją muzą, muzą. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja piękna kobieta jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty, kochanie, bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twa opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Światem zawładnął głos i dźwięk, gdzie w pracy moja piękna kobieta jest. Skarbie, to oczywiste, przecież kochamy muzykę. Jestem kobietą, a ty, kochanie, bądź moją muzą. Piękna jesteś, wiesz, ambitna, pracujesz w każdy dzień. Ogrzewa mnie twa opera w blasku świec, bo ja kocham cię, jesteś moją muzą, muzą. Bądź moją muzą, muzą, jesteś moją muzą, muzą.